Warszawa Wschodnia przechodzi na nowy etap swojej transformacji. Po spektakularnej przebudowie Warszawy Zachodniej przyszła kolej na drugą stronę miasta. To jedna z największych inwestycji infrastrukturalnych w polskiej historii. Projekt o wartości około czterech przecinek sześciu miliarda złotych, który zmieni oblicze jednej z najistotniejszych stacji kolejowych w kraju. Stacja należy do najbardziej obciążonych w całej Polsce, ale jej infrastruktura nie dorównuje wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku. To się zmieni. dwudziestego ósmego stycznia tego roku miało miejsce kluczowe wydarzenie. Polskie linie kolejowe otworzyły siedem ofert w przetargu na przebudowę stacji. Ta chwila przesądzi o przyszłości projektu na kolejnych pięć lat. Sześć konsorcjów pokazało swoje wizje i oszacowania. Każde z nich musiało zmierzyć się z wyzwaniem projektu, który jednocześnie musi być tani, solidny i możliwym do realizacji. Najkorzystniejszą ofertę złożyło konsorcjum trzech firm: Intop, Tractech Construction oraz Unibep. Ta propozycja wyniosła dwa przecinek osiemdziesiąt osiem miliarda złotych brutto w zakresie podstawowym. To o prawie dwa miliardy złotych poniżej budżetu, który przygotowali projektanci z P K P P L K. Różnica jest ogromna i oczywiście budzi pytania w branży, czy wykonawca będzie w stanie zrealizować projekt za taką cenę? To będzie przedmiot dyskusji w najbliższych tygodniach. Pozostałe oferty były znacznie wyższe. Torpol zaproponował trzy przecinek sześćdziesiąt cztery miliarda złotych brutto, konsorcjum z liderem Intercor trzy przecinek osiemdziesiąt jeden miliarda, zaś tradycyjnie w największych projektach liczący się Budimex zaproponował trzy przecinek dziewięćdziesiąt sześć miliarda złotych. Na koniec stawkę zamykały konsorcja Gülermak z Trakcją oraz Z U E z Duną Polska. Co się zmieni na dworcu? Dla pasażerów zmiana będzie spektakularna. Na stacji wybudowanych zostanie siedem nowoczesnych peronów. Wszystkie będą zadaszone. Zadaszenie będzie stanowić jedną wspólną konstrukcję chroniącą podróżnych przed deszczem i wiatrem przez cały rok. To rozwiązanie sprawdziło się na Warszawie Zachodniej i teraz trafi tutaj. Wysokość wszystkich peronów będzie ujednolicona, co znacznie ułatwi wstęp do pociągów. Nie będzie już tego dyskomfortowego przeskoku czy potrzeby pomocy osobom z bagażem czy osobom starszym. Wraz z nową infrastrukturą pojawią się nowoczesne systemy informacji o rozkładzie jazdy. Jasne wyświetlacze i nagłośnienie będą informować podróżnych o każdej zmianie i opóźnieniu. Przebudowie będą podlegały również wszystkie trzy przejścia podziemne. To będą całkowicie nowe, nowoczesne tunele wyposażone w windy i schody ruchome. W łączniku między tunelami powstanie nowy przejazd pod peronem szóstym.
Będzie to nowy tunel dla pieszych, który połączy wszystkie przejścia w jedną spójną sieć. Tak więc konstrukcja będzie wyglądać bardziej jak nowoczesne lotnisko niż archaiczny dworzec. Cztery windy pojawią się w przejściu środkowym, siedem w przejściu wschodnim, a trzy dodatkowe windy zainstalowane zostaną przy nowym łączniku prowadzącym do peronów piątego, szóstego i siódmego. W sumie na stacji pojawi się czternaście wind. To będzie transformacja dostępności na skalę, jakiej jeszcze nie widzieliśmy. Pod powierzchnią zmieni się także wszystko, co zapewnia funkcjonowanie nowoczesnej stacji kolejowej. Przebudowane zostaną tory. Projektanci zaplanowali pracę na prawie pięćdziesięciu kilometrach torów. Rozjazdy, których będzie sto siedemdziesiąt nowych, będą wyposażone w nowoczesne urządzenia sterowania. Sieć trakcyjna, elektryczna energia dostarczająca prąd lokomotywom będzie całkowicie odnowiona na przestrzeni pięćdziesięciu siedmiu kilometrów. To wszystko zmierza do jednego celu – zwiększenia przepustowości linii. Pociągi, które dziś poruszają się przez tę stację z ograniczoną prędkością, będą mogły rozwinąć prędkość do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. To czterokrotny wzrost w porównaniu z obecnymi czterdziestoma kilometrami na godzinę dla pociągów przybywających od strony Rembertowa. Jednym z najtrudniejszych elementów projektu będzie budowa nowej estakady łączącej stację z linią kolejową numer dziewięć. Ta konstrukcja będzie mierzyć ponad tysiąc sześćset metrów. To będzie potężny wiadukt o dwudziestu dziewięciu przęsłach, niosący na sobie dwa tory. Estakada ta będzie kluczem do poprawy połączeń w kierunkach północnych do Gdańska, do Olsztyna i do Legionowa. Projekt nie kończy się na samej stacji Warszawa Wschodnia. Modernizację przejdzie również przystanek Warszawa Stadion. Tutaj wybudowany zostanie peron tymczasowy. Będzie pełnić funkcję zastępczą w trakcie prac na linii średnicowej. Ale co ważne, pojawi się tutaj również długo oczekiwany łącznik między przystankiem kolejowym a metrem. To oznacza, że pasażerowie będą mogli przesiąść się z pociągu bezpośrednio do metra bez konieczności wychodzenia na zewnątrz obiektu. To rozwiązanie znacznie poprawi wygodę transportu publicznego. Jeśli wszystkie procedury przebiegną bez opóźnień, prace powinny rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ich zakończenie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok. To długi czas, ale dla stacji obsługującej nawet tysiąc pociągów dziennie jest to akceptowalny harmonogram, który pozwoli na utrzymanie funkcjonowania dworca. To pierwszy i kluczowy element gigantycznej układanki zwanej modernizacją linii średnicowej. Dlaczego zaczynamy tutaj? Bo bez sprawnie działającej wschodniej nie da się przebudować tunelu pod centrum Warszawy, czyli zmodernizować odcinka między Warszawą Zachodnią a Warszawą Stadion. To będzie projekt jeszcze bardziej skomplikowany, ale stanowić będzie zwieńczenie całej transformacji warszawskiego węzła kolejowego. Jeśli jednak przebudowa Warszawy Wschodniej złapie opóźnienie, zapewne po raz kolejny opóźni się także przebudowa linii średnicowej.
Warszawa Wschodnia czeka na swoją metamorfozę. Za kilka lat, gdy pojawi się zadaszenie nad peronami, gdy pasażerowie pojadą windą zamiast iść po starych schodach, gdy pociągi będą poruszały się tu szybciej i sprawniej, będziemy mogli powiedzieć, że kolejowa Warszawa weszła w nową erę. To będzie inwestycja, o której będzie się dużo mówiło. To będzie zmiana, którą poczuje każdy, kto codziennie wsiada do pociągu na tym dworcu. Co sądzicie o tych planach? Czy wizualizacje Was przekonują, czy może obawiacie się wieloletniego chaosu komunikacyjnego? Piszcie w komentarzach, a jeśli chcecie być na bieżąco z największymi budowami w Warszawie, lajkujcie film i subskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Pociąg specjalny ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wisła Uzdrowisko odjedzie z toru dwunastego przy peronie pierwszym.
Pociąg Uwaga, na tor numer trzy przy peronie czwartym wjedzie pociąg służbowy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Uwaga, na tor numer dwa przy peronie trzecim wjedzie pociąg służbowy. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg S K M linii S trzy do stacji Legionowo odjedzie z toru pierwszego przy peronie czwartym. Pociąg przyspiesza pociąg lotniskowy linii R L ze stacji Wolin do stacji Warszawa. Train from Modlin to Warsaw Chopin Airport arrives on track six, platform two. Pociąg linii R dwa ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Siedlce. Pociąg ekspresu Intercity ze stacji lotniskowy linii R L do stacji Warszawa Lotnisko Chopina odjedzie z toru szóstego przy peronie drugim. Pociąg linii R jeden ze stacji Skierniewice Jedzie na tor dwudziesty trzeci przy peronie siódmym. Planowany przyjazd pociągu o godzinie ósmej czterdzieści sześć. Pociąg S K S linii S dwa ze stacji Sulejówek Miłosna do stacji Warszawa Lotnisko Chopina przez stację Warszawa Stadion, Warszawa Mogilno, Warszawa Śródmieście, Warszawa Ochota i Warszawa Zachodnia. Uwaga, sprostowanie. Pociąg S K S linii S dwa ze stacji Sulejówek Miłosna do stacji Warszawa Odcinek czwarty. Opóźniony pociąg linii R trzy ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Sochaczew. Planowy odjazd pociągu godzina ósma dwadzieścia siedem odjedzie z toru numer dwadzieścia przy peronie szóstym. Pociąg linii R trzy relacji Warszawa Wschodnia, Łowicz. Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej pięćdziesiąt trzy odbywa się z opóźnieniem. Opóźnienie pociągu może Zmianie. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Uwaga, pociąg linii R jeden w relacji Warszawa Wschodnia, Grodzisk Mazowiecki. Planowy odjazd pociągu o godzinie ósmej pięćdziesiąt siedem podstawi się z opóźnieniem około pięć minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg S K M linii S dwa do stacji Warszawa Lotnisko Chopina odjedzie z toru pierwszego przy peronie czwartym. Pociąg S K M linii S dwa ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Sulejówek Miłosna wjedzie na tor przy peronie siódmym. Pociąg S K M linii S jeden ze stacji Pruszków do stacji Otwock wjedzie na tor dwudziesty pierwszy przy peronie siódmym.